Ym, siema. Sorry, że wczoraj, przedwczoraj nie było filmu, no ale niestety nie mogłem go nagrać za to, że miałem problemy techniczne, ale teraz wszystko jest. I w ramach nagrody za to obejrzymy sobie live u, z G T A u Kalucha. Nie wiem, czy wam się podoba jego seria G T A Prawdziwe Życie. To jest w sumie to jest moja ulubiona seria na jego kanale. Lubię tego youtubera, ale jeszcze przed filmem wpadajcie do Migi Games. O, to już jest live, mam już go włączony. To nieważne, nieważne, nieważne. Dobrze. Pyk. O, tam jeszcze sprawy. Jeszcze wpadajcie do Kemota, ty. Tu jest. Tu się wyświetla jego. To jest dru-, drugi w kolejności od góry. Kemotyty odpowiedział: ok, zaproś mnie, nick Tomi osiem zero trzy dwa sześć. Zaproszę potem, jak będę mógł. I teraz wpadajcie tu do Miga Games. No, dobijmy mu te trzysta subów. No bo fajny youtuber jest. O, tak samo jak tu Kemot też go promuje, no bo jesteśmy moderatorami jego. Więc ja zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, po live dopiero się zaczął. Wpadajcie do Kemota. Tutaj. Dobijmy mu dwadzieścia subów, będzie fajnie. Teraz już zapraszam do oglądania.
Astronir? Raczej nie, dziękuję. Znaczy, <laughs> dziękuję za donate, ale nie będzie Astronira raczej na kanale już. Live auta, dobra, to jest ten skrypt. To znaczy ta mapa, sorry. Wjeżdżamy. Tu mamy nasz salon, więc trzeba, moi drodzy, z drugiej strony i sprzedajemy te dwie fury i mam wreszcie skrypt, który zaczął działać.
Ktoś tu się pojawi na live'ie, znaczy na odcinku.
Dziękuję Lolo za donate. Wreszcie działa skrypt, moi kochani, który umożliwia nam sprzedaż auta w salonie. Wywozić, tylko skryptowo jesteśmy w stanie to ogarnąć. Dzień dobry. Dawno
A jeszcze sorry, że przerywam, ale czasami mm, są problemy techniczne z live'em. W ogóle teraz YouTube ucina bardzo zasięgi przez ym, sytuację na świecie. No ale oglądajmy.
pana nie widziałem, kurde. Dawno w ogóle nie byłem w tym salonie, nie? Salon podobno funkcjonuje. Będę się nim zajmuje. Zobaczymy, jak funkcjonuje i czy w ogóle ktoś tu jest. Jakub, pozdrawiam cię, dziękuję. Tak, nowy biznes musimy ogarnąć. Oczywiście, Kuba również dzięki. Ale wiesz, to nie jest tak łatwo. Musimy najpierw pokończyć, albo inaczej.
I sorry, że się rozłączy coś.
Ogarnąć to, co mamy aktualnie. Więc tak.
Mamy jeden samochód, mamy drugi i trzeci. Właśnie o tym mówiłem, moi kochani. Co wy na to, żeby ten samochód po prostu sobie z salonu wyciągnąć, yy, na co zbierasz? Jeszcze nie mam celu. Możliwe, że na jakiś szpital przekażemy po prostu te pieniążki później. Tak też myślę. Yy, o, dzięki, dzięki za
Widzicie, live się dopiero rozpoczął, a on już ma sto sześćdziesiąt pięć yy, kaski. No, u Migi Games to przez całego live'a się trzy złote nazbierało X D. Dobra.
Mamy problem z Mustangiem, nie możemy za bardzo nim jeździć, bo jest poszukiwany, jakby nie patrzeć. Albo po prostu musimy poczekać, aż ten temat ucichnie. Dzięki, Rychu. Nie, raczej się nie dwadzieścia tysięcy osób, pięknie.
I sorry za jakość.
To dobry pomysł, tak, tak piszecie, nie? Tak mi się wydaje, moi kochani, że po prostu nie sprzedamy tego samochodu, a wyciągniemy go sobie i będziemy z niego korzystać, przynajmniej przez jakiś czas. W przyszłości po prostu będziemy mogli się rozglądać za czymś innym, ale ten samochód naprawdę, moi drodzy, robi wrażenie, nie? Wow, ale donate, Krzychu. Dziękuję ci. To jest świetna robota. Dziękuję, byczku, dla ciebie również. Wszystkiego dobrego. Nie musiałeś, naprawdę, ale doceniam. Okej, moi kochani.
Już dwieście złotych.
Jedziemy, tak? Większość osób jest za tym, żeby brać. Tak mi się wydaje, wiecie. Nie mamy innego samochodu na chwilę obecną, którym możemy poruszać się po mieście tak na chillku, nie? Więc trzeba tylko podpisać kilka dokumentów, którym zaj- którymi zajmiemy się może po live'ie nawet. A teraz ja myślę, że można po prostu wyjechać i ustawić samochód na parkingu. Pozdrawiam cię, Igor, dzięki. Moi kochani, ta fura naprawdę robi wrażenie. Mamy teraz dwie metaliczne fury, zauważcie. Tylko że tamta jest oczywiście, Mustang jest, wiecie, sentymentalny, natomiast to będzie taki samochód do bicia, można powiedzieć, którego będziemy używać na co dzień. Mega się jaram, kurczę. Co to jest za model? Nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo się nie znam na tych Mercedesach. A, tu mamy. A, to tak podjechałem.
Ja się znam na Mercedesach X D.
Co z walką? Nie, nie, będzie walka. Oczywiście, że będzie, z tym, że no widzisz, narobiło się trochę problemów sobie, dlatego po prostu musimy wszystko ogarnąć po kolei.
Ale jaki to jest model, to nie wiem. Amerykański jest.
S sześćdziesiąt trzy A M G w wersji Cabrio.
Mhm.
S sześćdziesiąt trzy A M G wersja Cabrio, moi kochani, to jest samochód, który należy do nas już. Świetnie, cieszę się.
Mhm.
Pozdrawiam e, Damiana i Mateusza, oczywiście.
Prawie trzysta złotych, no świetnie.
Dzięki, Igor. Dobra, wiecie co? Czas sprzedać pozostałe dwa samochody. Nie wiem, czy ci ludzie są zainteresowani, ale ja to muszę zrobić skryptowo. Musimy pozbyć się całego asortymentu.
Tu, tu, pyk.
Zobaczymy, ile będziemy stać, jak będziemy stać z kasą. Będziemy kontynuować dalej plan, jaki mam na dziś.
O, i sorry za powiadomienia, ale okej.
Patrzcie, mam wreszcie skrypt, który działa.
O, wbijemy też sobie na live'u puszka, po czemu nie.
A czy mi się lighting odpalił? Czekaj.
Napiszemy, że nagrywam.
Że jeszcze działa.
Siema, nagrywam.
Trzeba kliknąć.
Tak, może jakąś nutkę puścić.
Odycy. Siema, nagrywam odycy.
Taką. I teraz czy mi się odpali ten...
O Jezuniu.
E, ja mam na YouTubie.
Już jest spam.
Mam i sześćdziesiąt trzy osoby są już. Cześć, witam wszystkich.
Na ty ody.
Hej! Hej, siema Wojciech, siema Darek, siema Konrad, siema Koko, siema Roxana.
Teraz.
Wow, cześć wszystkim, witam. Cześć, witam wszystkich. Hejka.
No, teraz Puszek nie czyta moich komentarzy, ale jak wczoraj na live było sześćset osób, to tylko mnie widział.
Hejka, widzowie. To ten event, o którym wczoraj miałem live'a, on jest co godzinę. Jest co godzinkę. Co godzinkę jest ten evencik, mordo. E, co godzinkę jest grany. E, tutaj teraz będzie on o osiemnastej za trzy minuty.
O, tu jest Fortnite.
Więc myślę, że zaczniemy sobie od tego, że ja go zobaczę, bo wiecie co? E, mimo tego, że ja wczoraj cały czas miałem tego live'a, to ja jeszcze ani razu nie widziałem tego eventu, wiecie o tym?
Special, pyk.
Ani razu jeszcze tego eventu nie widziałem.
Tu high.
Myślę, że możemy sobie go zobaczyć i potem sobie pogramy jakieś customy.
Dobra, ja, ja osobiście bardziej wolę Kalucha.
Zapisujemy tę furkę. Teraz ta furka, moi drodzy, tak jakby należy do nas w teorii. Ale możemy dać ogłoszenie.
Bo bardziej wolę G T A niż Fortnite'a.
I teraz, moi kochani, za ile ten samochód sprzedajemy? Nie pamiętam dokładnie, za ile go kupiliśmy.
No, ktoś napisał, o nie, X D.
Dzięki, Hubertus. Za ile sprzedajemy ten samochód? Jaka jest wasza propozycja? Czekam, e, moi drodzy, na decyzję w komentarzach.
Dobrze, to by było tak w sumie koniec już.
Przypominam, że to jest ten model, który ma uszkodzone, e, uszkodzony silnik.
No więc no pa, uważajcie na siebie i pa pa!
Znaczy nie uszkodzony.